Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przemówił do faryzeuszów tymi słowami. Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. Rzekli do niego faryzeusze: Ty sam o sobie dajesz świadectwo. Twoje świadectwo jest nieprawdziwe. W odpowiedzi rzekł do nich Jezus: Nawet jeżeli ja sam o sobie daję świadectwo, to świadectwo moje jest prawdziwe, bo wiem, skąd przyszedłem i dokąd idę. Wy zaś nie wiecie, ani skąd przychodzę, ani dokąd idę. Wy osądzacie według zasad tych ludzkich. Ja nie sądzę nikogo. A jeśli bym nawet sądził, to sąd mój jest prawdziwy, ponieważ nie jestem sam, lecz ja i ten, który mnie posłał. Także i w waszym prawie jest napisane, że świadectwo dwóch ludzi jest prawdziwe. Oto ja daję świadectwo o sobie samym oraz zaświadcza o mnie Ojciec, który mnie posłał. Na to powiedzieli mu: Gdzież jest twój Ojciec? Jezus odpowiedział: Nie znacie ani mnie, ani mego Ojca. Gdybyście mnie poznali, poznalibyście i mojego Ojca. Słowa te wypowiedział przy skarbcu, kiedy nauczał w świątyni. Mimo to nikt nie pojmał, gdyż godzina jego jeszcze nie nadeszła. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Siostro i bracia, już jesteśmy na półmetku naszych rekolekcji. Wczoraj zaczęliśmy, jutro już kończymy. Bardzo szybko ucieka nam ten czas. Ale podsumujmy wczorajszy dzień. Wczoraj, drogi braci, droga siostro, usłyszałeś, że Bóg i Jego miłość jest większy niż twój grzech. Doświadczyłeś również tego, że Bóg ciebie nie potępia, tak jak nie potępił kobiety cudzołożnej. Ale Bóg pragnie tobie przebaczyć. I Bogu na tobie zależy niesamowicie, jak nikomu innemu na świecie. Bóg chce ciągle tobie przebaczać. Bóg nie chce piekła. Bóg chce nieba dla ciebie. Stąd też, stąd też przyszedł na ten świat. Przeszedł ogromną mękę, abyś mógł żyć.
I dzisiaj Jezus mówi takie słowa. Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. Może w tym momencie trwasz w ciemności. W ciemności grzechów. Może już tak się przyzwyczaiłeś do tej ciemności, że już nawet tobie to nie przeszkadza. To tak jak chodzić po mieszkaniu w ciemności. Tak delikatnie, żeby przejść do pokoju, do drugiego pokoju, żeby nikogo nie obudzić. Mniej więcej wiem, jak chodzić, bo wiem, jakie przeszkody mogę spotkać po drodze. A to jakieś zabawki dzieci na podłodze, a to porozrzucane ubrania, buty niepoustawiane. I dobrze wiesz, jak wtedy przejść do wyznaczonego celu. Ale też taka sytuacja, kiedy panuje ciemność, może powodować lęk, jakiś taki niepokój, no bo czuję się niepewnie. I tak jest właśnie z grzechem. I Jezus zaprasza ciebie dzisiaj do przyjęcia światła, do powrotu na właściwą drogę. Chrystus jako światłość oświeca człowieka, oświeca ciebie i pragnie dzisiaj oświecić to, co jest niewidoczne, co jest zakryte we wnętrzu twojego serca. Dzisiaj Jezus pragnie, aby na wierzch wyszedł cały brud z ciemności do światłości. Nie tylko ten grzech z ostatnich dni, ale cały brud z twojego życia, który może do tej pory był zakryty. Bo ty możesz stać się światłem Chrystusa i nieść tę światłość drugiemu człowiekowi. Jest dla ciebie rozwiązanie, to nawrócenie. A pierwszym krokiem ku nawróceniu jest spowiedź. Postawiłem dzisiaj obraz Jezusa Miłosiernego. Nie bez przyczyny. Z boku Chrystusowego wypłynęła krew i woda. Dzisiaj skupiamy się na wodzie. Ta woda, która wypłynęła z boku Chrystusa, oczyściła cię w sakramencie chrztu z grzechu pierworodnego. Ale również ta sama woda, która wypłynęła z serca Chrystusa, który ciebie kocha, oczyszcza ciebie w sakramencie pokuty i pojednania.
Ale żeby dobrze zrozumieć, czym jest nawrócenie, posłużę się trzema słowami. Pierwszym z nich jest słowo z języka hebrajskiego. Jest to słowo szub, co znaczy dosłownie zmienić drogę. Z ciemności do światłości. Ale to nie wystarczy. Jeszcze dwa słowa. Pierwszym z nich jest słowo metanoja. To zmiana toku myślenia. I drugie słowo greckie to słowo epistrofe. Zmiana toku postępowania. Zmienić drogę z ciemności do światłości można jedynie tylko wtedy, kiedy zmienię swój tok myślenia i tok postępowania. Innej drogi nie ma. I to proces, który trwa przez całe życie. Bo jeżeli myślisz, że przyjdziesz do kratek konfesjonału i temat zamieciony, wszystko skończone, to jesteś w błędzie. Bo wychodząc od konfesjonału za chwilę możesz wrócić do tych samych grzechów, jeszcze gorszych. Dlatego nie gorsz się, bo możesz być jeszcze gorszy. I mówiąc o spowiedzi, to przychodzą mi na myśl moje spowiedzi z życia. I, i moje patrzenie na spowiedź przez wszystkie lata się zmienia. Cały czas, jakby się aktualizuje. Pamiętam swoją pierwszą spowiedź przed pierwszą komunią świętą. Niesamowity czas. Ile to było stresu, lęku. Wyspowiadałem się i nie pocałowałem stuły. Mała mnie szturcha, no idź no, pocałuj stułę. Tata z drugiej strony, no idź no, pocałuj stułę. No jak to tak, bo spowiedź będzie nieważna. I byłem tak sparaliżowany, że nie byłem w stanie odejść z ławki i podejść jeszcze raz do konfesjonału, żeby ucałować stułę księdza prałata Mariana Filipkowskiego, który mnie jeszcze spowiadał w kościele pod wezwaniem Krzyża Świętego. No tak pamiętam swoją pierwszą spowiedź. Przerażenie. Bo to niezwykłe wydarzenie, przyznać się do błędów. Ale pamiętam też takie spowiedzi, że bałem się właśnie przyznać do grzechu. Zastanawiałem się, a co sobie ksiądz o mnie pomyśli? Takie grzechy. Teraz z tej perspektywy bycia księdzem to powiem tobie, że nic sobie nie pomyśli. Po prostu. Albo miałem też taką spowiedź, że się zastanawiałem, no wiadomo, jak to młodzieniec, a jak to się wyda? A jak ksiądz powie te moje grzechy komuś, toś to rodzice mnie z domu wyrzucą. A co powiedzą na mieście? Nie będę mógł z domu wyjść. Muszę uciec z Łomży. No takie miałem myślenie.
Pamiętam też taką spowiedź, kiedy wracałem ze szkoły, z drugiego liceum, zaszedłem do katedry. Odmówiłem dziesiątek różańca, patrzę do konfesjonału, siada nieznajomy mi ksiądz. No to dobra, nieznajomy to idę, to łatwiej. Wyspowiadałem się mu, takie grzechy mówiłem, że po prostu w głowie się nie mieści. A on do mnie mówi jedno zdanie. Jeżeli masz myśli, żeby zostać księdzem, to idź za tym. No ja, grzesznik, księdzem? No coś tu jest chyba nie tak. Ale wtedy uświadomiłem sobie, że ten gość, który mnie spowiada, to nie tylko jest człowiek i grzesznik. Coś sobie może o mnie pomyśleć, ale to jest gość, który działa w imieniu Jezusa Chrystusa. Jest to narzędzie w ręku Boga. I wracam bardzo często do tej spowiedzi, kiedy mam dylemat, czy ja dobrze zrobiłem, że ja księdzem zostałem. No to właśnie wracam do takich momentów, kiedy wręcz namacalnie doświadczałem Pana Boga. Pamiętam też taki czas w seminarium, kiedy nie czułem w ogóle potrzeby pójścia do spowiedzi. No bo czym ja mogę zgrzeszyć w seminarium? O szóstej wstanę, o dwudziestej drugiej pójdę spać, żyję sobie pod kloszem, no nie ma powodów do grzechu. Ale na szczęście na mojej drodze stanął mój spowiednik, mój kierownik duchowy, który dba o mnie do tej pory i tylko spojrzał na mnie w seminarium w każdy piątek, albo co dwa tygodnie tym swoim wzrokiem spojrzał i do mnie mówi: dawno ciebie u mnie nie było, nie? Dwa tygodnie nie byłem u spowiedzi, no dawno ciebie nie było. No ale tak było i tak jest. Potrafi nawet es em es a przysłać. Dawno ciebie u mnie nie było, no bo się troszczy o mnie. I dziękuję mu za to. Ale Bogu dziękuję za, za spowiedź. Ale też taka wyjąt-, wyjątkowy moment to była spowiedź z całego życia. Przed święceniami diakonatu, kiedy miałem wejść w to środowisko osób duchownych. I wtedy przez długi czas, nie jestem w stanie powiedzieć, czy to był miesiąc czy dwa, ale kiedy przeglądałem rachunki sumienia, uświadamiałem sobie, jak bardzo zraniłem serce Boga. I pamiętam, ile łez gdzieś poleciało po moich policzkach. Tak, ksiądz Łukasz jest wrażliwy i uświadamia sobie, że jest też grzesznikiem. Tak jest. I to było wyjątkowe, żeby z czystym sercem, z taką czystą kartą rozpocząć działalność, do której powołał mnie Bóg. Wypełnię swoje powołanie.
I teraz ta perspektywa, kiedy zostałem księdzem, jest zupełnie inna. Zrozumiałem, że ja nie idę do człowieka do spowiedzi, ale ja idę do Boga. Działam w imieniu Boga, rozgrzeszam w imieniu Boga. I uświadamiam sobie, jaka wielka jest miłość Boża, że dla Niego tak naprawdę nie ma takiego grzechu, który by nie, którego by nie przebaczył. No po prostu nie ma. Twój najgorszy grzech to jeszcze jest nic w porównaniu jeszcze z, z grzechem kogoś innego. Są jeszcze pewnie gorsze. I nie mówię tego, żeby teraz się był sprawiedliwy, że jeszcze możesz nagrzeszyć. Nie. Ale dla Boga nie ma nic niemożliwego. Wszystko ci przebaczy. Jeżeli ty żałujesz, to Bóg tobie przebaczy. I zrozumiałem w ostatnim czasie jeszcze bardziej, jak ważne są słowa rozgrzeszenia. Jaką mi, grzesznikowi, tak, grzesznikowi, bo dzisiaj ty idziesz do kraty konfesjonału, a pewnie jutro ja pójdę. Albo w najbliższym czasie. Bóg dał łaskę, że jestem kapłanem. Łaskę odpuszczania grzechów w imię Jego. I to jest też niezwykłe, że wychodzę od kraty konfesjonału i te grzechy, twoje grzechy, one mi nie tkwią w pamięci. Nie analizuję tego. Nie zastanawiam się nad tym, co mi powiedziałeś. To jest łaska. Nie jestem w stanie przypisać grzechów do osoby. Po prostu nie jestem. To jest łaska. I mówiąc o tym rozgrzeszeniu, o sakramencie pokuty i o kapłaństwie, to dociera coraz bardziej do mnie, że ja, grzesznik, słaby człowiek, jestem narzędziem Boga, jestem narzędziem w rękach Boga. I tak naprawdę decyduję o losach czyjegoś życia. I to nie życia tego tutaj na ziemi, ale tego po śmierci. Prowadzę w imieniu Chrystusa operację na duszy. Uderzyły mnie kiedyś słowa, które Jezus powiedział do sługi Bożej Alicji Lenczewskiej. Alicja pyta, czym jest grzech? Jezus odpowiada, odejściem ode mnie.
Człowiek zostaje sam? Człowiek nigdy nie jest sam. Jeśli nie jest ze mną, jest z szatanem, który coraz bardziej przyciąga go do siebie i uzależnia. Najczęściej niezauważalnie, aby nie płoszyć. A czym jest spowiedź? Powrotem przy mojej pomocy. A co jest najważniejsze wtedy? Pragnienie powrotu, wola powrotu i wołanie o pomoc do mnie. A spowiednik? On jest rzeczywiście narzędziem. I nie ma znaczenia, jakie jest to narzędzie. Ja każdym narzędziem mogę posłużyć się tak, jak chcę. Rozstrzygnięcie, jaki jest powrót, zależy od człowieka, od siły pragnienia, od szczerości, od ufności. Ja to wszystko wiem, a spowiednik spełnia moją wolę. Przekazuje ją w sposób możliwy do przyjęcia dla człowieka. Dlatego polecenia spowiednika mają moc. Jest to moja moc. Ale są przecież dobrzy spowiednicy i gorsi. Bo też różnie ludzie spełniają moją wolę. Nie jest jednak przypadkiem kto, kiedy, do jakiego spowiednika trafia. Przypomnij sobie swoje spowiedzi, a zrozumiesz, że każda z nich była odpowiednia do jakości i siły twoich pragnień, intencji i woli pojednania się ze mną. Bracie i siostro, stawiam sobie dzisiaj za cel, aby wzbudzić w tobie, konkretnie w tobie, największe pragnienie, najgorętszą intencję i wolę pojednania się z Bogiem. Bo czuję się za Ciebie odpowiedzialny. My, kapłani, czujemy się za Ciebie odpowiedzialni, aby Ciebie doprowadzić do nieba. Rozumiesz to? Do nieba. Nie do potępienia, ale do nieba. Do nieba. I czasami naprawdę autentycznie zastanawiam się, czy te spowiedzi są ważne. Tak, zastanawiam się nad tym, czy te spowiedzi są ważne. Trochę parafrazując, żeby to dobrze zobrazować. Ostatni raz u spowiedzi byłem dziesięć lat temu. Pana Boga obraziłem następującymi grzechami. To to z żoną się pokłóciłem, paciorka nie odmówiłem, nikogo nie zabiłem, nikogo nie okradłem, no wcale nie jestem takim złym człowiekiem, nie wiem, z czego się spowiadać, więcej grzechów nie pamiętam. Ja nie żartuję.
Albo obraziłem Pana Boga myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem, więcej grzechów nie pamiętam. I powiem Tobie, drogi bracie, droga siostro, że we mnie rodzą się pewne myśli. Czy spowiadam osobę świętą, czy osobę nieprzygotowaną do sakramentu pokuty i pojednania? Rodzi we mnie się też jeszcze inna myśl, że nie mamy świadomości grzechu. I rodzi się we mnie jeszcze inna myśl, że to jest nasz błąd kapłanów, że nie uczymy się dobrze spowiadać, że nie uczymy robić dobrze rachunku sumienia. Przed mszą świętą rozdawałem rachunki sumienia. To nie jest pamiątka z rekolekcji. A, byłem na rekolekcjach, ksiądz zajdzie po kolędzie, zobaczy, ksiądz, byłem na rekolekcjach wielkopostnych, mam pamiątkę. To nie jest ta zakładka do książki, ale to jest rachunek sumienia. Bo Bóg nie chce, żebyś go ranił. Już ma tego dość. Bóg w końcu chce, żebyś się przygotował do sakramentu pokuty i pojednania. Nie na takiej zasadzie z marszu. Coś tam zawsze powiem, bo coś tam mi się uzbierało, a bo już mam regułkę. Już niektóre to znam na pamięć. No tak jest. A tu są konkretne pytania. Bo Bóg chce, żebyś wyznał wszystkie swoje grzechy. Wszystkie. Rozumiesz to? Wszystkie. On już to wie, ale chce usłyszeć od ciebie prawdę o sobie. I może zastanawiasz się, co zrobić, żeby była spowiedź. Dobra. Chcę ci dać pewne wskazówki. Przede wszystkim nazywać konkretnie grzechy. Konkretnie, bez owijania. No bo łatwo było grzeszyć, no ale trudno się przyznać. No zdaję sobie z tego sprawę. Ale konkret. Był taki grzech, to go nazywam. Samo oskarżanie, a nie wybielanie. No jak coś źle zrobiłeś, no to powiedz, że źle zrobiłeś. Ale nie rób czegoś takiego. Obgadywałam, ale zagadałam się z moją sąsiadką, no i tak temat na klatce schodowej się rozpoczął i tak głupio było przerwać. Albo ukradłem telewizor. No bo takiego to nie miałem. Miałem pięćdziesiąt cali, ale siedemdziesiąt pięć byłoby jeszcze lepiej. Jakieś ale, albo jakieś bo. No, Bóg to wie, dlaczego to zrobiłeś.
Nie usprawiedliwiaj się, nie wybielaj się. Samo oskarżenie. Przychodzę się oskarżyć do Boga, to Bóg usprawiedliwia, bo jest miłością, nie ja. Ja chcę się oskarżyć, przyznać się do win. Jestem oskarżycielem samego siebie. I myślę, że taką ważną kwestią jest pokuta. I pokuta może nabierać wyjątkowego znaczenia. Nie chodzi mi też tylko o tą pokutę, którą ksiądz tobie zadaje przed, przed rozgrzeszeniem. Ale kiedy rzeczywiście usiądziesz i podejdziesz poważnie do sprawy rachunku sumienia, kiedy weźmiesz do kartki, weźmiesz do ręki kartkę i, i długopis i zaczniesz analizować i spisywać swoje grzechy, to już jest niezła pokuta. Bo uświadamiasz sobie, ile tego wysiłku musiałeś włożyć, aby to wszystko dokonać. Uświadamiasz sobie swój grzech, jak bardzo zraniłeś serce Boga. I to może wzbudzać w tobie taki lęk, taki niepokój, taki strach. No bo to jest wymagające. Teraz takim niepokojem pójść do kratek konfesjonału, aby zaznać pokoju, aby się przyznać do tego. To też jest wymiar pokutny. Przezwyciężyć siebie, pokonać siebie, przyznać się do błędu. I ważne jest to, aby kapłan dał ci rozgrzeszenie, a nie jak cię potraktował. Ja już więcej do spowiedzi to nie pójdę, bo tak mnie ten źle kapłan potraktował, że koniec. Koniec ze spowiedzią na dwadzieścia lat. Może przed ślubem się jeszcze wyspowiadam, a tak to. Daj Boże, żeby ten ślub był. Albo przed śmiercią, żebym zdążył. A pomyśl, jak ty traktujesz Boga. A może, tak jak słyszałeś, co mówi Jezus do Alicji, a może właśnie ten kapłan, który jest narzędziem Boga, miał to tobie powiedzieć. Wstrząknąć tobą, dać ci do myślenia. Bo to może jedyna okazja, żeby do ciebie w końcu dotarło, że coś jest nie tak, że po prostu grzeszysz. I nie bój się trudu i upokorzenia związanego z sakramentem pokuty. Bo pokora i miłość przepędzają złego ducha.
Przed spowiedzią proś o pokorę w spowiedzi. Boże, daj mi łaskę upokorzenia. Brzmi to absurdalnie, ale tak. Boże, daj mi łaskę upokorzenia, bo to ma skutki uzdrawiające. Przyznać się nawet drugiemu człowiekowi, że zrobiło się coś złego, powoduje, że mam większą motywację, żeby do tego grzechu nie wracać. I tak samo jest tu. Boże, upokórz mnie, abym już więcej nie wracał do tego grzechu. I też chcę, chcę Ciebie prosić, drogi bracie i droga siostro, żebyś modlił się o dobrą spowiedź. Modlił się o kapłana, który będzie Ciebie spowiadał, o światło Ducha Świętego. Wtedy spowiedź naprawdę będzie piękna. I mówiąc o spowiedzi, chcę Ci zadać pytanie. Kiedy ostatni raz w Twoim życiu była szczera spowiedź, w której wyznałeś wszystkie swoje grzechy, bez ściemniania, bez zatajania? Wszystkie. Kilka lat temu? Kilkanaście? Kilkadziesiąt? A może nigdy takiej spowiedzi nie było? I nie mówię tego, aby Ciebie przestraszyć, ale żeby Ciebie zmotywować, żeby stanąć w prawdzie. I proszę Ciebie, nie bój się, jeżeli nigdy nie było w Twoim życiu takiej spowiedzi, albo ona była bardzo, ale to bardzo dawno temu. Tylko weź się w garść i walcz o Boga, który chce Ci przebaczyć. Bo jeżeli ta spowiedź nie wiązała się z wyznaniem wszystkich grzechów, to ona była nieważna. A jak spowiedź była nieważna, to wszystkie sakramenty, które przyjmowałeś, były niegodziwe. Niegodziwy sakrament bierzmowania, niegodziwy sakrament małżeństwa. No tak, każde przyjęcie Komunii Świętej było niegodziwe. Jeszcze bardziej ranimy serce Boga w ten sposób. On to wie, ale chce to usłyszeć od ciebie. Chce usłyszeć prawdę. Stąd też ten rachunek sumienia. Nie na pamiątkę z tych rekolekcji, ale po to, żeby się zmieniło twoje życie.
I może trzeba pomyśleć nad spowiedzią z całego życia. Nie na takiej zasadzie, że posiedzisz kilka dni nad rachunkiem sumienia, spiszesz wszystko i od razu pójdziesz do spowiedzi. Ale też może trzeba spotkać się z księdzem w cztery oczy, porozmawiać, co ksiądz o tym sądzi, jak ksiądz to rozumie. Umówić się oddzielnie, poza tym harmonogramem naszego spowiadania przed mszami czy w czasie mszy. Żeby to był naprawdę piękny czas jednania się z Bogiem. Bo może zastanawiasz się, a skąd te choroby w mojej rodzinie? Czemu mi się relacja z mężem nie układa? Z moimi dziećmi? Czemu tyle dołków w moim życiu? Tyle trudności? Jedną z tych przyczyn może być właśnie to. Brak otwartości na Chrystusa u kratek konfesjonału. No bo jak Bóg ma ciebie uzdalniać do tego, aby być dobrą mamą, dobrym tatą, mężem, żoną? Po prostu jak ma cię uzdalniać, żebyś był dobrym człowiekiem, jeżeli serce jest zamknięte na twoją, na Bożą łaskę? Panie Boże, Ojcze miłosierny, zawierzam Tobie każdą i każdego z nas i proszę Ciebie, żeby były piękne owoce tych rekolekcji, aby w końcu nasi parafianie naprawdę zjednoczyli się z Tobą u kratek konfesjonału. Oblewam, Panie, na nowo mocą Chrystusowego kapłaństwa wszystkich, którzy tutaj są, w Twojej świętej krwi, abyśmy byli nią przesiąknięci. I daj nam łaskę pojednania się z Tobą, aby zmieniło się nasze życie. Amen.